Hej, dzisiaj zaczynamy następny temat. Dojechały nam stopnie. Zdecydowaliśmy się na, ponieważ robimy i tak podjazd cały z kostki granitowej, zdecydowaliśmy się na takie pełne stopnie, po prostu takie bloki granitowe. Zamówiliśmy to na wymiar. Dla osób zainteresowanych, gdzie to zamówiliśmy, podamy numer kontaktowy, namiary na firmę, gdzieś może w komentarzu, żebyście mogli to znaleźć. Zamówiliśmy bezpośrednio od producenta. Rozmawialiśmy w zasadzie z kilkoma producentami granitu ze Strzegomia. Dogadaliśmy się z jednym. Wyślemy Wam namiary. Takie stopnie jak tutaj, czyli takie bloki jak to, wyszły nam w granicach 3000. Kosztowałoby to mniej, gdyby nie to, że mamy jeden taki ogromny blok na górę, który jest po prostu ponadwymiarowy, bo standardowo takie bloki jak ten można kupić w granicach 300 zł. No oczywiście problemem był ten duży blok, który był na górę, bo on musiał być zrobiony na wymiar. Problemem też jeszcze było troszkę to, że my mamy troszkę wyższe stopnie niż standardowe, ale przy tańszych, przy troszkę cięższych elementach można takie schody zrobić w granicach 2000. Wiecie co? No, są tańsze rozwiązania na pewno, ale stwierdziliśmy, że skoro jakby robimy już podjazd granitowy, to tutaj te stopnie też zrobimy z granitu. No oczywiście dodatkowy problem to jest z montażem tego, bo muszę wszystko przygotować już idealnie. Najlepiej, żeby tak było wykute mniej więcej do centymetra, do dwóch, bo będziemy stosować to stałe podłoże, bo ono ma dość głęboki fundament i dość dużo tego materiału jest pod spodem, więc nie ma sensu robić nowych fundamentów, wyrywać tego wszystkiego, robić od nowa. Więc skuwam po prostu do tej wysokości, do jakiej mi odpowiada. Zostawiam mniej więcej od centymetra do dwóch, bardziej w granicach dwóch na zaprawę i na zaprawie po prostu układam nowe bloki.
Te nowe stopnie mniej więcej pokrywać się będą z tym, co tu widzicie, czyli jeden duży stopień taki, który będzie dookoła, no i jedna pełna płyta, która będzie u góry. Oczywiście to będzie wszystko troszkę wyżej, bo będzie do tej wysokości. Oczywiście to wynika z tego, że w domu są nowe wylewki, ogrzewanie podłogowe, dlatego ta wysokość jakby troszeczkę się podnosi do góry, ale to jest wszystko w granicach 10 cm, więc nie ma tu aż takiej dużej różnicy. Później już do schodów będzie kostka granitowa. To nic, działamy. Cześć. Wczoraj już tego nie zdążyłem Wam pokazać, bo strasznie się pogoda zepsuła i już tak kuwałem i zalewałem to przy takiej słabej pogodzie ogólnie. Okazało się, że podstawa jednak była dość słaba, więc zdecydowałem się, że górę zostawiam. Natomiast dół zazbroiłem i wylałem całkowicie od nowa, no bo nie było wyjścia, więc teraz muszę poczekać ze 2 dni, żeby to dobrze związało i dopiero jak to dobrze zwiążę, układam te stopnie. Te krótkie odcinki to są boki, te dwa kolejne to tutaj to są na frontowe, a to, co jest na samym dole, to jest cała stopnica, która idzie od progu na samą górę. Także to, no, ta stopnica, ta ogromna, no to ona waży ponad 500 kg, to już tylko i wyłącznie koparka. Zobaczymy, jak z tymi pozostałymi, ale to najpierw musi nam dobrze to związać. A teraz działamy tam z tyłu.
Nasze podwórko już wygląda jak składowisko big bagów, a dzisiaj dotarła druga dostawa, więc czeka nas <laughs> zimowanie z workami. No ale na wiosnę będzie można ruszać.
Cześć. Pierwszy etap tych naszych stopni mamy gotowy. Wykorzystałem takie rurki z wody, bo miałem akurat wysokość, która mi brakowała, którą sobie ustaliłem, miałem akurat 2,5 cm. Tam było dokładnie, brakowało mi 2,7, to miało 2,5, więc na tym sobie jeszcze delikatnie wyprofilowałem. Już wcześniej wylałem sobie ten beton z delikatnym spadkiem. Nie rozszalowywałbym tego, bo ma to tam dopiero 4 dni, ale okazało się, że no nie jestem w stanie tutaj z tym szalunkiem się ruszyć, więc musiałem to rozszalować niestety. To jest za szybko, ale no nie dało rady to dłużej trzymać, więc ustawiliśmy te pierwsze stopnie. Zrobiliśmy tak, że najpierw koparką ustawiliśmy to na tych paletach, a później już taki jeden stopień waży około 150 kg, więc już z tej paletki na to we dwóch z teściem jedną stronę, drugą stronę poustawialiśmy. Mamy już mniej więcej to poustawiane. Tutaj z tym stopniem był niestety problem, bo przyszedł on nam od razu z kopalni troszkę źle ucięty, to znaczy między jedną a drugą stroną był centymetr różnicy i żeby to wyrównać, musieliśmy wyszlifować taką fazę dookoła, dlatego musieliśmy go obrócić, więc mamy już go obróconego. Teraz musi wrócić z powrotem na właściwą stronę. Tam wylejemy sobie to taką rzadką zaprawą i na tej rzadkiej zaprawie wjedziemy. Jeszcze muszę powycinać, bo widzicie, tutaj już powycinałem sobie pod elewację, tam ewentualnie tylko te drobiazgi obrobimy silikonem. Ewentualnie tutaj jakąś płyteczką zrobimy, jeszcze musimy się zastanowić, jakiś brudnik zrobić, żeby to się nie brudziło. A teraz muszę wyciąć pod ten ostatni stopień, pod tą dużą płytę na wymiar. No i już Artur przyjedzie koparką i wsunie nam tą płytę na miejsce. Mam nadzieję, że uda się to dzisiaj zrobić, bo jeszcze ze 2 dni ma być bez przymrozków, a później już mają być mrozy, więc chciałbym, żeby nam to ten beton Związał. Oczywiście dodajemy tych wszystkich dodatków, ale to jest taka ostatnia rzecz, którą chcemy zrobić przed zimą w miarę przy jeszcze niezłej pogodzie. Także mam nadzieję, że ten beton też tam będzie w środku, jeszcze od gruntu jest cały czas dodatnio, więc jeszcze może się to uda w miarę sensownie zrobić. To działamy.
Tak wyglądają nasze schody tuż po montażu. Wiadomo, że jeszcze troszeczkę z nimi mamy pracy, bo trzeba je ładnie odczyścić, zaimpregnować. Tu trzeba tą podbudowę troszeczkę podnieść, bo mamy za dużą tą wysokość. No ale stwierdziliśmy, że nie chcemy więcej schodów niż dwa, więc no musimy troszeczkę z tym terenem tutaj pokombinować, żeby to ostatecznie wyglądało tak. Kostka ma oczywiście też swoją wysokość, także tu nie jest <laughs> aż tak dużo nie brakuje, no ale jeszcze troszeczkę trzeba dodać. No nic, ja się żegnam z Wami na ten moment. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas, że Wam się podobają postępy naszych prac, bo no, dom nabiera kształtów i podwórko też. No szkoda, że już nam się sezon skończył i teraz na dworze się nie będzie aż tyle działo, no ale zawsze to do przodu. Żegnam się jeszcze z Wami bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa!